Michał Cicha, MMAPL, a ze mną jest Michał Wlazło, główny sędzia The War. Michał, no to może na początek powiedz mi, jak to się stało, że jesteś tym sędzią głównym tutaj.
Organizator mi zaproponował, znamy się z Denisem już trochę i na Gromdzie, jeszcze w innych sprawach, więc zaproponował mi uczestnictwo, bardzo się tym zajarałem, ucieszyłem się naprawdę, bo fajny projekt, liczę, że to naprawdę ruszy, więc czekamy.
Myślisz, że to doświadczenie z Calcio Storico będzie dla ciebie da dużo, żeby sędziować te walki grupowe, czy to nie ma znaczenia raczej?
Wiesz co, raczej nie ma znaczenia, raczej tutaj chyba już doświadczenie sędziowskie, które mam już po paru galach, w tym jedna na gołe pięści tak samo, czyli w krwawym sporcie, więc liczę, że to plus dobrana dobra ekipa, Andrzej Kulik i Adam Wiśniewski, więc w trójkę tutaj na pewno damy radę, żeby zapanować nad chłopakami, no i przede wszystkim, żeby było bezpiecznie.
No właśnie, troszkę wyprzedziłeś moje pytanie, ale może bardziej rozwiniesz. Jak myślisz, czy właśnie w takich walkach takie potężne chłopy jak choćby ty muszą sędziować, bo tak naprawdę nie wiadomo, jak oni się zachowają podczas takiej walki.
Myślę, że przede wszystkim doświadczenie, czyli ktoś, kto walczył wcześniej, toczył walki, wie, jak wygląda zawodnik, który jest podłączony, wie, kiedy rozdzielić, to jest tutaj główne, tak? Plus do tego siła, no i autorytet, żeby zapanować nad chłopakami, bo wiecie, adrenalina 3 na 3 dopadnie 2 na 1, tutaj jest tylko stójka, nie można w parterze bić, nie można ground and poundów robić, więc trzeba będzie rozdzielać, bo na pewno takie sytuacje się zdarzą, więc trzeba będzie oczy dookoła głowy i szybka reakcja.
A jak myślisz, jaką taktykę w ogóle obrać? Bo rozmawiałem przed chwilą z Różalem, Różal mówi, we trzech atakujemy jednego, jego troszkę naruszymy i wtedy dwóch leci do dwóch, kończymy jednego i później już jest koniec walki. Czy myślisz, że taka taktyka jest najlepsza, czy masz jakiś inny pomysł?
Wiesz co, zawsze na podwórku było tak, że najpierw lejemy największego, reszta ucieka, <laughs> ale tutaj to pewnie nie zadziała. Szczerze powiem, nie wiem. Trzeba będzie zobaczyć, jakie są ekipy, kto z kim potrenować, zobaczyć różne scenariusze. Na pewno nie będzie można tutaj podejść do takiego czegoś, że ekipa mówi, no dobra, jakoś to będzie, no to nie, to jakoś to nie będzie. Trzeba się przygotować taktycznie naprawdę, potrenować w tych sparingach 3 na 3, zobaczyć, jak się rozdzielać, kto ma pilnować, kto ma rozdzielać zadania, tak, bo musi być komunikacja. Nie może tak, że dwóch się leje, trzeci z boku sobie patrzy i ten musi być jakiś kapitan drużyny, który rozdziela zadania, kto do tego, kto do tego. Pierwsza gala, będziemy się tego uczyć i też ekipy będą się tego uczyły.
Pytałem na konferencji, ale może nie wszyscy oglądali, czy ty nie miałeś propozycji albo pomysłu, żeby samemu stworzyć team i zawalczyć?
Ja już miałem propozycję z wielu federacji. Tutaj może przez myśl mi przeszła taka myśl przez głowę może mi przeszła i kolegom, <laughs> składowi sędziowskiemu, ale zostaniemy przy sędziowaniu. Będziemy się dobrze bawić.
No bo właśnie pomyślałem, że ta ekipa, o którą wspomniałeś, to jest dobry nawet super fight, żeby ze zwycięzcami <laughs> zawalczyć.
Nie, zostaniemy przy sędziowaniu. Tutaj damy się wybić chłopakom, bo na pewno zasłużą na to, tak, żeby się wybić z tej gali i pójść gdzieś dalej, albo zostać i triumfy tutaj święcić.
Mówisz, że dużo propozycji, to dlaczego cię nie oglądamy?
Już mam rodzinę, mam czym się zająć.
Emeryturka?
Już się nawalczyłem. Nie, spokojnie. Jeżeli coś fajnego się pojawi, to tak, ale już na pewno nie muszę tego robić dla pieniędzy, tak, że a stawki w Polsce nie są potężne, więc no nie muszę, nie chcę mi się już się pobiłem. Trenuję 5-6 razy w tygodniu, ale nie chcę mi się już bić.
Dobra, Michał, dziękuję ci bardzo. Myślę, że pogadamy jakoś bliżej gali albo na samej gali.
Na pewno. Do zobaczenia.